Saw the lipstick on your neck. Maybe you should just.
Witamy Państwa. Wspaniała atmosfera, wielkie zainteresowanie, myślę również, że wielkie emocje. Mecz eliminacji do piłkarskich Mistrzostw Świata.
Obydwa zespoły chcą zdobyć 3 punkty, ale rzecz nie jest prosta. Prezentowały świetną formę i wygląda na to, że rozstrzygnięcie dziś będzie niezwykle trudne.
Niesamowita atmosfera na stadionie. Od samego początku gorący doping dla obu drużyn. Przejęcie. W latach. Mocne uderzenie. Jest bramka!
Po wyjściu na prowadzenie na pewno gra się łatwiej, ale przeciwnik teraz będzie zmuszony do ofensywy.
Niesamowite, to pierwszy strzał w tym meczu i od razu gol. Po 9 minutach mamy 1-0. Tymczasem dobry przechwyt. Jong Park. Jong Park. No, taki strzał nie jest w stanie zaskoczyć bramkarza.
Gdyby ta piłka trafiła do siatki, ten gol z pewnością trafiłby do historii. Na szczęście bramkarz zachował się spokojnie.
Dobre przejęcie. Don Klee. Al-Bakri. Al-Jaber. Znakomicie teraz! Nam Kim! Ależ teraz byli bliscy szczęścia.
Chciałem tylko przypomnieć, że będzie miał kilka szans w tej grze. Miejmy nadzieję, że następnym razem pójdzie mu lepiej.
Świetnie i czysto to odegrał. Ładne przejście. Don... O, tak!
Widać, że ten zawodnik dzisiaj jest w wyśmienitej formie.
Kolejny gol, jednostronne spotkanie.
Bez wątpienia, myślę, że prowadzenie 2-0 to spokój, ale także na pewno na tym nie poprzestaną. Nam Kim. Jim Kim. Bramkarz wybija do przodu. 2-0 do przerwy. I piłkarze udają się na zasłużony odpoczynek po pierwszych 45 minutach spotkania. Czy do tej pory mecz spełnia twoje oczekiwania?
Świetne założenia taktyczne pozwoliły tej drużynie kontrolować całkowicie pierwszą połowę i wydaje mi się, że w drugiej nic się nie zmieni.
I kolejny zwód wciąż jest przy piłce. Uwaga, no można powiedzieć, że rozwiązał nam się worek z bramkami.
Jak już strzelił pierwszego gola, zapewne będzie chciał zdobyć kolejne.
Koledzy z ataku powinni brać przykład z tego zawodnika. Wyśmienicie zaprezentował się w tym meczu. No pięknie, 3-0, wysokie prowadzenie. Nie mamy zbyt wielu bramek w innych spotkaniach. Ładnie tam odegrał. Ładny słupek i out. Althacker. Ładne, czyste przejęcie i szansa na kontratak. Nam Kim. Na pozycji stopera powinien występować gracz interweniujący pewnie i bezkompromisowo. Właśnie przed chwilą takiego widzieliśmy w akcji. Może być groźnie! Makil jest!
Gol to najlepsze lekarstwo na meczowy stres.
Bardzo kiepsko dzisiaj broni. Bramki padają jedna za drugą. Mamy zmianę, piłkarz jest niezadowolony, ale i trener kręci głową. Widzieliśmy znacznie lepsze występy tego zawodnika, a dziś grał zdecydowanie poniżej swojego poziomu. Hariri. Chyba troszkę za ostro, ale nie będzie jeszcze ostrzeżenia za ten faul. Park. Nam Kim. Czy poda dokładnie? Piękne wykończenie!
O takiej akcji mówi się, że piłkarze atakujący rozklepali obronę. Przepiękna zespołowa akcja uwieńczona golem.
Prawdziwy łowca goli. Jak widzimy, sędzia techniczny sygnalizuje 3 minuty doliczonego czasu. Dobre przejęcie i teraz może zagrać do przodu.
Althacker. Przejęcie. Patrzy, który z partnerów wychodzi na pozycję. I koniec tego spotkania. 3 punkty na ich koncie. Te 3 punkty z pewnością przybliżają ich do awansu do finałów Mistrzostw Świata.
Bardzo skutecznie ostrzeliwali dziś bramkę, zwłaszcza że część trafiała do siatki.
Bardzo serdecznie dziękujemy Państwu za uwagę. Żegnają się Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski.